Moi drodzy, drugi dzień naszych rekolekcji wielkopostnych w takich warunkach internetowo-domowo-kwarantannowych. Ale wyjątkowa okazja do refleksji, co w naszym życiu oznacza tajemnica idących do Emaus. I dzisiaj, czyniąc kolejny krok na tej drodze, przywołujemy kolejny etap tej wędrówki, kiedy Łukasz z Kleofasem zmierzają do Emaus. Przywołajmy najpierw tekst Ewangelii z dwudziestego czwartego rozdziału, wiersze od piętnastego do dwudziestego czwartego. Gdy tak rozmawiali i rozprawiali z sobą, sam Jezus przybliżył się i szedł z nimi. Lecz oczy ich były niejako na uwięzi, tak że go nie poznali. On zaś ich zapytał: cóż to za rozmowę prowadzicie z sobą w drodze? Zatrzymali się smutni, a jeden z nich imieniem Kleofas odpowiedział mu: ty jesteś chyba jedynym z przebywających w Jerozolimie, który nie wie, co się tam w tych dniach stało. Zapytał ich, cóż takiego? Odpowiedzieli mu, to, co się stało z Jezusem Nazarejczykiem, który był prorokiem potężnym w słowie i czynach wobec Boga i całego ludu. Jak arcykapłani i nasi przywódcy wydali go na śmierć i ukrzyżowali. A myśmy się spodziewali, że on właśnie miał wyzwolić Izraela. Tak, a po tym wszystkim dziś już trzeci dzień, jak się to stało. Nadto jeszcze niektóre z naszych kobiet przeraziły nas, były rano u grobu, a nie znalazłszy jego ciała, wróciły i opowiedziały, że miały widzenie aniołów, którzy zapewniają, iż on żyje. Poszli niektórzy z naszych do grobu i zastali wszystko tak, jak kobiety opowiadały, ale jego nie widzieli. Wyjątkowe świadectwo życia człowieka, wpisanego w różne dzieje zewnętrznego świata, ale również i tajemnice Bożych dzieł. I idąc razem z Łukaszem i z Kleofasem, ale i w obecności Pana Jezusa, spróbujmy w dniu dzisiejszym podjąć refleksję i uświadomić sobie i zadać sobie pytanie, co nam przypomina i potwierdza obecność Boga w naszym życiu. W jaki sposób się do tego odnosimy? Jak to przeżywamy? Z tym tak naprawdę wiąże się druga refleksja. Kim jest dla nas Bóg?
Popatrząc nawet tak czysto po ludzku na różne doświadczenia naszego życia, wtedy, kiedy jest coś dla nas ważnego, ktoś jest wartościowy i potrzebny, potrafimy być bardzo konsekwentni. I trzecia refleksja, moi drodzy, co dzisiaj chcemy zawierzyć Bogu? Bo Łukasz z Kleofasem stanęli z pewnym doświadczeniem swojego życia. Ale ostatecznie ta wspólna droga, to, że Jezus towarzysząc im, tak naprawdę pomagał im odkrywać nie tylko to, że On jest, ale to, że z Nim wszystko mamy przeżywać, jest zachętą dla nas. Przyjmijmy tę refleksję i niech z Bożą łaską ona przyniesie jak najpiękniejsze owoce.